Zofiówka, szpital, który nigdy nie zasypia. Na obrzeżach Otwocka, wśród cichych lasów, stoi budynek, który od dziesięcioleci budzi strach. To Zofiówka, dawny szpital psychiatryczny, w którym rzeczywistość mieszała się z koszmarem. Powstał w tysiąc dziewięćset ósmym roku, by leczyć chorych psychicznie Żydów. Ale w czasie wojny zamienił się w miejsce śmierci. Niemcy zamknęli tu setki pacjentów. Głód, tortury, eksperymenty. Ciała grzebano za murami, bez imion, bez krzyży. Po wojnie Zofiówka działała jeszcze kilka lat. Ale pracownicy zaczęli mówić o głosach z piwnic, o drzwiach, które same się zamykały, o cieniach, które przesuwały się po korytarzach, choć nikogo tam nie było. Dziś to ruina. W środku zimne powietrze, echo kroków. I to uczucie, że ktoś na ciebie patrzy. Niektórzy mówią, że dusze pacjentów nigdy stąd nie odeszły. Jeśli kiedyś trafisz do Otwocka, nie idź tam po zmroku. Bo Zofiówka nigdy nie śpi. Jeśli ci się podobało, pomóż i subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych prawdziwych historii z Polski.